Siemano, siemano w kolejnym odcineczku. Kolejny odcinek z garażu. Dzisiaj będziemy sobie wymienimy tą sprężynkę, bo jest naprawdę już luźna. I teraz tak dopiero zauważyłem, że tą tutaj hamulca też trzeba, zobaczcie jaki luz, nie? Też muszę ją wymienić, żeby, żeby było lepiej. Więc zobaczymy. I, i zobaczycie chyba na przebitkach. Więc ja się biorę do roboty, wymieniam, spróbuję jakąś tutaj dopasować sprężynkę e, zamiast tutaj tej. No i sprawdzamy. Dobra, uwaga widzowie, aktualizacja, do, dogrywam to z innej kamery, ponieważ tam mi znowu padła, bo już nagrałem chyba z dwa odcinki tamtą. Jak widzicie, cały czas stara sprężynka jeszcze tutaj jest, ponieważ zobaczcie to! <laughs> Na zdjęciu była mowa, że była e, na aukcji taka sama do Bashana, no nie tym razem. Tutaj ta dziurka jest za mała na tą sprężynę, więc póki co nie chcę się teraz z tym bawić. Zobaczę, po ile są jakieś inne, albo wymontuję tą i wymontuję tą i pojadę taką samą kupić do sklepu, a nie przez internet, bo no może kształt jest ten sam, ale no chyba to nie do tego quada. Eee, no na pewno tutaj tego nie włożę, więc jeszcze się spróbuję pobawić, jak mi to wyjdzie, no to, to wam pokażę, ale myślę, że będzie lipa. Więc ewentualnie na pewno sobie zaraz zamontujemy o namalowany e, zderzak tutaj. Także zrobimy przejście. Oczywiście damy sobie podkładki, których nie było. No, także tak to się prezentuje, wszystko ładnie jest polakierowane, nowiutkie. Oprócz śrub, ale podkładki nowiutkie chociaż. E, moim zdaniem sto razy lepiej się to prezentuje niż e, wcześniej. Wahacze tak samo tutaj e, podlakierowane. Teraz tutaj myślę, że mm, nie wiem, waham się, czy dać tutaj trytkę, czy taką tą obejmę, co już mówiłem wcześniej.
E, zobaczę jeszcze, chociaż może tutaj na trytkę może by dało radę jeszcze. Tutaj znowu się troszeczkę już od... Od, yy, od, od, odszedł yy, ten lakier, sorry. Yy, no generalnie myślę, żeby zrobić co? Myślę, że to już zrobię poza lakier, poza kamerami, jeszcze tutaj prysnę na taką rdzę. Najpierw to zeszlifuję i, i machnę sprayem. Poza tym oponki, łańcuch oczywiście możecie zobaczyć, jak go naciągałem, smarowałem, czyściłem w tamtym odcinku w zeszłym. Macie teraz tutaj gdzieś kartę. No i tyle tak naprawdę. Tutaj mamy, szkoda, że yy, sprężyny złe przyszły, ale myślę, że od razu kupię dwie i, i, i możliwe, że to wymienimy. No bo zobaczcie, jak ten hamulec lata. Oczywiście on działa, ale nie tak jak powinien i te sprężynki musimy, muszę wymienić.
No, tam mi kamera znowu padła, więc niestety nie, za dużo jej nie podładowałem. Tak to się jeszcze raz prezentuje wszystko, myślę, że jest coraz lepiej. I teraz jest, myślę, że nawet lepsze światło. E, wszystko się błyszczy jak psu jajca. E, ja się z wami żegnam, idę tam jeszcze troszeczkę porobić, ale to już nie są ciekawe rzeczy, więc zostawię to. Najwyżej pokażę wam w następnym odcinku, jak będę montował tamte, mam nadzieję, że znajdę na internetach e, tamte sprężynki. No i następne filmy już z jazdy. Także trzymajcie się, no i na razie.